R S pięć w czterech drzwiach. Bardzo ładny samochodzik, słuchajcie. Z gwarancją. Tutaj nie ma lipy. Tak jak mówiłem, każdym autkiem można się przejechać. Każde można zobaczyć.
Valley. The boost in travel comes as for the second time in as many days, the F D A greenlights a COVID nineteen pill to fight off the virus for those at risk.
Popatrzcie, jak wygląda
C B S's Alexander Tin. Unlike Pfizer's pill yesterday, Moderna
w całej okazałości. Przewidywalna cena sprzedaży to jest sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów. Czy dużo, czy mało, to ocencie sami. A ja polecę dalej. Bardzo ładny kolorek. czterdzieści pięć tysięcy mil przebiegu. Jeżeli chodzi o wartość tego samochodu, zaraz Wam wszystko pokażę. Spójrzcie sobie do środka. No i spójrzmy. siedemnasty rok, Golf R, base price jest siedem, trzydzieści tysięcy z dolarów. Sprzedaje się między dwadzieścia osiem siedemset a trzydzieści jeden tysięcy. I ostatnie sprzedaże trzydzieści jeden sześćset, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć. Tutaj mamy cztery dwa, cztery zero, cztery osiem, cztery trzy. To są, em, oceny jakości, oceny, y, stanu rzeczywistego samochodu. W ostatnich trzydziestu dniach sprzedawany był po trzydzieści, za trzydzieści dwieście w średniej cenie, w sześciu miesiącach trzydzieści dwieście i w ostatnim roku dwadzieścia siedem dwieście. Czyli sami widzicie, że cena tylko urosła. Średnia cena sprzedaży u dealera to jest trzydzieści pięć tysięcy trzysta. Czyli taki dealer zarabia, kupując na takiej aukcji, zarabia na takim samochodzie, można powiedzieć, pięć tysięcy dolarów.
Volkswagen Atlas, wersja S E, wersja S E L. Tu mamy następnego w wersji S E L, czyli S E L. Nie wiem, jak poprawnie wymawiamy. Ja mówię tak jak, tak jak uważam. No słuchajcie, czy dobrze, czy źle, tak po prostu jest. Tu mamy Wo-, Volkswagena I D cztery, jest to elektryk. I może zatrzymajmy się tutaj tę chwilkę przy nim. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, wersja Pro S. Słuchajcie, tak pra-, prawie tak jak w Tesli, ale ten ekran tutaj przed kierownicą jest elegancki. Bardziej mi się podoba niż w Tesli tak naprawdę. Ten akurat ekran. cztery i dwa. Oczywiście Quattro. Słuchajcie, akurat, e, ten samochód jest wyładowany, więc nie mo-, nie mogę nim się przejechać niestety, chociaż cha-, chciałem. V osiem, T F S I oczywiście z tyłu. Jeżeli chodzi o... Nie wiem, czy to jest naklejka, czy to jest jakiś taki mat. Farba ta wygląda już dosyć kiepsko, ale auto ogólnie bardzo fajne. dwa tysiące osiemnasty rok. Spodziewana cena sprzedaży czterdzieści sześć tysięcy trzysta. Średnia cena sprzedaży, y, od tego roku to jest czterdzieści trzy do pięćdziesięciu dwóch tysięcy, w zależności od stanu i mil. Na to auto jest jeszcze gwarancja. Słuchajcie, nie mam czasu na nim, nim jeździć tak naprawdę, a z drugiej strony też jest flak, więc się nie da. Spodziewana cena sprzedaży u dealera to jest pięćdziesiąt sześć tysięcy sto. W ostatnich trzydziestu dniach czterdzieści osiem tysięcy czterysta, w ostatnich sześciu miesiącach czterdzieści trzy tysiące, w ostatnim roku można było go kupić za trzydzieści osiem tysięcy dwieście. Więc słuchajcie, te auto, żeby było śmiesznie, podrożało dziesięć tysięcy dolarów. Audi e-tron Premium Plus. Spodziewana cena sprzedaży tego modelu to jest od siedemdziesięciu trzech tysięcy czterystu do siedemdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów. Em, przebieg pięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia mil. Jeżeli chodzi o sprzedaże ostatnie, w ostatnich trzydziestu dniach auto było sprzedane, e, auta te były sprzedawane właśnie za siedemdziesiąt siedem tysięcy dolarów, a u dealera można go kupić za osiemdziesiąt dwa dwieście. Super alternatywa dla Tesli, jeżeli chodzi o na pewno jakość wykonania, niebo a ziemia. Nie mam czasu nimi jeździć, słuchajcie, jest ich za dużo, chciałem wam po prostu troszeczkę pokazać, więc po prostu go parkuję z powrotem i jedziemy z, jedziemy z tematem dalej.
Cichutko. Fajnie. Podoba mi się. No cóż, bye bye Audi. Lecimy dalej. Jeśli Was interesuje, to mamy V I N. Jeep Wrangler Sport. Słuchajcie, na delikatnym lifcie. Manual, osiemdziesiąt sześć tysięcy mil przebiegu, kondycja dwa i osiem. Cena sprzedaży takiego modelu, słuchajcie, możecie sami zobaczyć. dwa tysiące jedenasty rok, osiemdziesiąt pięć tysięcy mil, sześciocylindrowy manual, convertible, czyli ma zdejmowany dach. Eee, spodziewana cena sprzedaży tego modelu to jest trzynaście tysięcy dziewięćset, dodane jest za małe mile osiemdziesiąt sześć tysięcy, odjęte za kondycję dwa i osiem i odjęte za czerwony kolor dziewięćdziesiąt dolarów. Czysty Carfax, e, accident, a nie, nie czysty Carfax. Miał trzech właścicieli i jeden wypadek. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten samochód. dwa tysiące osiemnasty B M W X dwa M pakiecik, trzydzieści jeden tysięcy mil. Zobaczcie, wszystkie są, ten jest prze-, przeznaczony jest do sprzedaży. Zaznaczone są wszystkie nieperfekcje, <laughs> tak powiedział. Tak samo tutaj, wszędzie jest pozaznaczane. Także to jest super sprawa, jeżeli chodzi o taki, o taki zakup. Tak jak mówiłem, trzydzieści jeden tysięcy mil, dwa tysiące osiemnasty rok, tu mamy V I N trzydzieści dwa tysiące trzysta. Sprzedawany jest między trzydzieści tysięcy, trzydzieści tysięcy trzysta, trzydzieści cztery tysiące dwieście. Kondycja cztery i dwa, trzydzieści tysięcy czterysta czterdzieści pięć mil. I ostatnie sprzedaże tutaj możemy sobie przewinąć, po ile były. W ostatnich trzydziestu dniach średnia sprzedaż tego samochodu to trzydzieści dwa tysiące dziewięćset, w tamtym roku dwadzieścia siedem tysięcy. U dealera można go kupić za trzydzieści sześć tysięcy sto. dwa tysiące dziewiętnasty Dodge Charger w wersji Scat Pack. Wersja ta sprzedaje się na aukcji tutaj za czterdzieści dwa tysiące sto, to jest średnia, a widełki są od trzydziestu dziewięciu do czterdziestu pięciu tysięcy dwieście. Jeden właściciel, oryginalny akt własności, bezwypadkowy, całkiem fajny kolorek, przykuwa oko. Lecimy dalej.
dwa tysiące dziewiętnasty rok, Ram tysiąc pięćset na cztery napęd, V osiem Crew Cab pięć siedem Laramie. Sprze-, cena sprzedaży tego samochodu tutaj na aukcji to jest od trzydziestu dziewięciu do czterdziestu siedmiu tysięcy dolarów. Te ostatnie sprzedaże czterdzieści, pięćdziesiąt dwa tysiące mil, czterdzieści sześć, dwadzieścia jeden tysięcy mil, trzydzieści dziewięć, sześćdziesiąt dwa tysiące mil, czterdzieści trzy, dwadzieścia sześć tysięcy mil i tak dalej, i tak dalej. W ostatnich trzydziestu dniach średnia cena sprzedaży czterdzieści cztery trzysta, w tamtym roku trzydzieści dziewięć pięćset. E, project, projected value, czyli, e, ile może być to, ko-, ile takie autko może kosztować u dealera, to jest pięćdziesiąt tysięcy dwieście, czyli, y, potwierdza się moja teza, że na każdym samochodziku są, można zarobić około pięciu tysięcy dolarów. Dodge Challenger V osiem wersja R T, dwa tysiące siedemnasty rok i cena sprze-, spodziewana cena sprzedaży tego modelu, tego akurat tej sztuki to jest dwadzieścia siedem trzysta. E, słuchajcie, nie patrzcie na te zrzuty ptasie, ale tak samo jest to pozaznaczane to, co jest niedoskonałością. Tutaj, tutaj zaznaczone coś na biało jest, tutaj widać malutka wgniotka. No i chyba na tyle. Przy każdym aucie oczywiście możemy zobaczyć, jakie są opony i tak dalej, i tak dalej. Jaguar F-Type, nawet na cztery napęd, no proszę bardzo. Ciężko, słuchajcie, zatrzymać się przy każdym samochodzie. Ciężko sprawdzić cenę każdego auta po kolei. To jest akurat, e, V osiem i dwa tysiące szesnasty rok. Jak widzimy w kabriolecie. Tesla Model trzy i to jest autko z dwa tysiące osiemnastego roku e, w wersji na cztery napęd, także, e, musi mieć dual motor. Musi być dosyć taka już, e, bym powiedział, mocna. Jeżeli chodzi o cenę sprzedaży tego samochodziku, to zaraz posłuchajcie sobie, sprawdzę tylko w aplikacji i Wam wszystko powiem. To jest wersja Performance, czyli, e, cena takiego samochodu to jest czterdzieści osiem trzysta. Sprzedawane są od czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu jeden. E, wartość u dealera czte-, pięćdziesiąt cztery tysiące dwieście. Czyli tak jak mówiłem, pi-, znowu piątkę taniej niż, niż na aukcji. Jaguar, zobaczcie sami, jakie są poznaczone rzeczy. Wszystkie imperfections, bym powiedział. Kolejny Jaguar. Tu mamy kolejną Teslę.
Słuchajcie, jeżeli chcecie kupić Teslę, uważam, osobiście uważam, że najlepiej kupić ten samochód po prostu cały. Nie ma komplikacji, nie jest zablokowany na superchargery, więc ym, absolutnie uważam, że najbardziej to by się opłacało właśnie kupić cały taki samochodzik. Tu mamy Teslę S i to jest dwa tysiące trzynasty rok, czyli te nieszczęsne początki produkcji. Nie jest tak źle. Słuchajcie, nie jest tak źle, jak mówią. No, może trochę. sto dwanaście mil zasięg. P osiemdziesiąt pięć, więc całkiem fajna wersja. trzynasty rok. Spodziewana cena sprzedaży to jest dwadzieścia cztery tysiące dolarów. Całkiem, całkiem. Ciekawy jestem, jak żywotność tych właśnie baterii. Tam mamy następną Teslę. Fiat sto dwadzieścia cztery w kabriolecie w wersji Abarth. Słuchajcie, jeżeli chodzi o cenę, tutaj akurat ceny nie mogę sprawdzić, bo nie ma tych aut na, na aukcji, więc nie, system też nie pokazuje, za ile może być sprzedawany. Zawsze można sobie założyć budżet, jaki chcemy kupić taki samochodzik i do takiego budżetu można licytować. Chevrolet Corvette dwa tysiące jedenasty rok w wersji Grand Sport z manualną skrzynią biegów. Auto niestety jest wyładowane, nie mogę do niego wsiąść, nie wiem, nie wiem ile ma przebiegu. Cenę zawsze mogę, możemy sprawdzić. Będziecie zainteresowani, jak najbardziej piszcie, dzwońcie, czy na WhatsAppa, czy na Facebooka. Na pewno będę mógł pomóc. Tego typu auta ja uważam, że fajnie by było kupować właśnie całe. Maserati Quattroporte na cztery napęd V sześć w sedanie Q cztery. Spodziewana cena sprzedaży tego samochodu to czterdzieści dwa tysiące sześćset. Sprzedają się od trzydziestu dziewięciu i pół do czterdziestu pięciu tysięcy dolarów. Manheim jest najstarszą aukcją w Stanach. Sprzedaje się tu rocznie około ośmiu milionów samochodów i jest to nieporównywalnie więcej niż na Insurance Auto Auction i na Coparcie.
Wystawiane są tu samochodziki, które w większości oczywiście, tak jak widzieliście na poprzednim filmie, są też auta uszkodzone, ale te, te auta akurat są sprawdzone i w większości są na gwarancji. Te auta, które się kupuje tutaj, najfajniejsza opcja jest tutaj taką, że jeżeli coś nam nie pasuje, to w ciągu dwóch tygodni możemy sobie je oddać. Kolejna Tesla trzy, to jest akurat dziewiętnasty rok. Napęd tylko na dwa koła, więc nie wersja performance i tak dalej. Ale one mają coś w sobie. Tu mamy Jeepa Wranglera Rubicona dwa tysiące trzynasty rok, słuchajcie. I to jest, zobaczcie, wersja stackowa. A tu mamy szesnasty rok i już widać na dużych kółkach, na delikatnym lifcie. O wiele lepiej wygląda w stalowym zderzaku z wyciągarką. Summit Build. Bardzo fajny. Audi, Porsche, Infiniti. Już późno, zaczyna słońce zachodzić, więc nie ma sensu, żebym już tutaj więcej chodził. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, śmiało odzywajcie się na Facebooku lub na Whatsappie. Możecie śmiało do mnie zadzwonić. Mój numer jest siedem siedem trzy dziewięć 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 sześć dziewięć. Na początku plus jeden. A tu mamy jeszcze Caymana w wersji S i w wersji po gradobiciu. Zobaczcie sobie, jak, jak to auto jest potłuczone. Na takie samochody na tej aukcji ciężko strasznie ustalić cenę. Najlepiej po prostu wziąć, e, ustalić sobie budżet, za ile chcemy to kupić i na tej podstawie licytować. dwa tysiące dziewiętnasty rok. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.